No. No dobra, to wsiadamy, jedziemy. W ogóle dzień dobry, widzowie. <clears throat> Z tego co widzicie, wyprowadziłem się do Włoch. Bo we Włoszech jest spokojnie, jest wtedy lepiej po prostu. Nie to tymczasem, w, dobra, w, nieważne. Dzisiaj jedziemy na ryby. Wziąłem ze sobą swój sprzęt rybacki, więc jedziemy. Na rybę jedziemy na plażę. Znaczy jedziemy na plażę i tam wynajmiemy łódkę oraz, oraz pojedziemy, oraz popłyniemy, popłyniemy na, na tam gdzieś na morze i połowimy. Zobaczymy, co złowi dzisiaj. Będzie dzisiaj złowił coś dobrego. Co tu się odwaliło? Aha, dobra, nieważne. Dobra. Bo to trochę ta podróż zajmie, więc zobaczymy się, jak już będę niedaleko miejsca docelowego. No. Dojeżdżamy właśnie do naszego miejsca docelowego. Jesteśmy już blisko tak naprawdę. Dobra, teraz skręcamy w prawo. Ostatnio jak tutaj byłem, to nie było tych drzew, więc trochę się, trochę się zmieniło, szczerze mówiąc. Ale dobra, to tutaj na pewno znajdziemy miejsce parkingowe. No, nawet nikogo nie ma. Essa, dobra. Zaparkujmy sobie tutaj. Ręczny. No dobra. To bierzemy w takim razie nas, nasz sprzęt. Tutaj mam tutaj wędkę. A nie, tutaj mam tylko wiadro. A wędkę mam tutaj, bo jest za długo. Powiedzmy, że otwieram drzwi. No dobra. No to co? <clears throat> Idziemy łowić. A i ten bagażnik zaraz zamknę.
No. Wracamy już z naszych łowów. Jest godzina, proszę Państwa, czternasta, e, jest trzynasta około. Jest trzynasta trzydzieści około, dobra. To my wsadzamy tutaj wszystko, wędka i tutaj wiaderko jeszcze postawiłem sobie wsadzić do środka. Dobra. To w takim razie jedziemy, odpalamy samochód. Trzeba trochę ostrożnie wycofać, żeby przypadkiem nie... No! Jakbyśmy zahaczył, to by twój samochód wylądował w tym morzu. Dobra, może trochę będę wolniej jeździł, bo tam mam wiader-, bo tam mam kanistrę z rybami. Bo nie wsadzimy ich do wiaderka, bo, mi się, bo by mi się powysypywały. Kolejny baran drogowy. No zmniejszysz ten bieg, dobra. Zobaczymy się, jak będziemy na miejscu. Albo już niedaleko. No, dojeżdżamy właśnie już do naszego celu. W sensie do naszego domu, sorry. Bardzo mi się podobają te Włochy, właśnie dlatego się do nich wyprowadziłem, ponieważ są piękne, jest tutaj spokojnie na pewno. No, wychodzimy. Bierzemy nasze rzeczy. No dobra. No i za, za kolejne, no i za trzy dni wracamy do, do jeżdżenia autobusem.